Witam serdecznie Państwa. Gorączka złota nabiera na sile w Stanach Zjednoczonych. Temat złota, temat srebrnych monet, temat złotych monet rozpowszechnia się niczym świeże bułeczki. Ludzie, którzy mają naprawdę bardzo dużo pieniędzy, prowadzą wielki, nie powiedziałbym marketing, ale z drugiej strony to też i wygląda jak marketing. Tak więc na temat złota i oczywiście srebra to oznacza, że w Stanach Zjednoczonych jest gorączka złota, gorączka srebra. Już nawet nie chodzi tylko o złote monety, ale chodzi także o srebro. Szanowni Państwo, i właśnie w tym punkcie Polska może bardzo dużo zyskać ze względu na to, że my wydobywamy bardzo dużo srebra. Rzecz w tym, że problem jest taki, iż srebrne monety nie są aż tak popularne w Polsce, jak powinny i jest to z mojego punktu przerażające, z punktu widzenia przerażające, ze względu na to, że jeżeli wydobywamy tyle srebra i my nie mamy największej, jednej z największych mennic srebrnych monet na świecie, to coś jest nie tak. Jeszcze jest zrozumiałe, iż cena złota, e, przepraszam, e, że e, złote monety, no my nie wydobywamy zbytnio dużo złota, jakieś chyba tam wydobywamy, ale zbytnio dużo go nie ma, ale wydobywamy bardzo dużo srebra. I w danym momencie srebro stało się e, jeszcze bardziej soczystym kąskiem ze względu na to, że cena srebra rośnie jeszcze mocniej. Jednak to, co jest najważniejsze w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach, że środowisko finansów i ekonomii w Stanach Zjednoczonych, które rozpowszechnia dalej na świat anglosaski pojęcie i gorączkę złota, pojęcie srebrnych monet, złotych monet, jest tak mocne, że miliony, dziesiątki milionów ludzi teraz myśli nad kupnem srebra i złota. Zresztą jak widzimy w ostatnich tygodniach, srebro podrożało bodajże dwa razy mocniej aniżeli złoto, czyli można było zarobić znacznie więcej na srebrze aniżeli na złocie. To jest wielka szansa dla Rzeczpospolitej i wielkiego zarobku. I teraz jest pytanie, gdzie powstanie największa mennica w Polsce, która powinna być największą w Europie i jedną z największych na świecie? Czy powstanie, czy też nie powstanie? Czy dalej będziemy tylko wyrobnikami ee, biżuterii srebr- ze srebra, czy też będziemy sprzedawać srebrne monety? Szanowni Państwo, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Gorączka złota nastała, gorączka srebra nastała.
A w centrum tej gorączki srebra jesteśmy my, Polacy, jako że wydobywamy prawie najwięcej srebra na świecie, a per capita chyba najwięcej na świecie, wręcz wreszcie możemy się z, z czegoś cieszyć, wreszcie z czegoś się możemy cieszyć. Tylko jest pytanie, czy my wykorzystujemy, szanowni państwo, swój potencjał. Zanim przejdę dalej, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube. To jest bardzo ważne dla każdego kanału na YouTube, także dla tego kanału YouTube. Kliknij, szanowni panie, szanowna pani, w subskrypcję i dzięki temu ten kanał będzie mógł się rozwijać. Bardzo za to dziękuję, kłaniam się nisko i także dziękuję wszystkim tym, którzy kanał już subskrybują. I także bardzo proszę o kliknięcie łapki w górę, co pomoże algorytmowi rozpowszechnić ten content. Szanowni Państwo, zanim przejdę dalej, oczywiście wezmę łyka kawy. No i jedziemy. O co dokładnie chodzi? Oczywiście, jeżeli chodzi o złoto, to dokładnie chodzi o to, że złoto drastycznie yy, podrożało. Jednak yy, jeszcze ważniejszym jest fakt, yy, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Co się dzieje w Stanach Zjednoczonych? A dzieje się to, iż w przestrzeni guru bizneso, guru inwestycyjnych, e, guru e, nawet od nieruchomości, już wiesz, zbytnio o nieruchomościach dzisiaj nikt nie gada, bo to Amerykanie nie są idiotami, prawda, i wiedzą, że jak jest gigantyczne oprocentowanie, no to nama- znaczy namawiać, no propagować inwestowanie w nieruchomości, gdy nieruchomości są dalej jeszcze drogie, a oprocentowanie bardzo wysokie w kraju, w którym nieruchomości się kupuje na kredyt i tak dalej, i tak dalej, prawda, i flipuje kredytami, jest co najmniej głupie. Jest co najmniej głupie i śmieszne, prawda? Śmieszne i głupie naraz. Ale złoto i srebro to już jest inna sprawa. Szanowni Państwo, yy, tak jak mówiłem wcześniej, że jest taki pan, on się, on ma na imię, on się nazywa Robert Kiyosaki i on, i on robi takie podcasty i teraz robi podcast z takim człowiekiem, który yy, pracuje dla firmy, która yy, bodajże sprzedała przez trzydzieści pięć lat srebra i złota. Już chyba, on chyba, nie wiem, czy on tylko srebrne monety robi, ale chyba tylko srebrne, nie wiem, czy on złote i srebrne robi, na dziewięć miliardów dolarów. I on mówi, że obecnie w danej sytuacji jest tak, że w czterech najważniejszych mint, czyli tych produ- t- takich fabryk monet brakuje. Brakuje srebra, brakuje złota. Nie ma. Nie ma. Mówi, że w ciągu ostatnich trzech tygodni zrobił więcej biznesu, aniżeli w ciągu ostatnich lat. I teraz pomijając fakt, czy też złoto, czy srebro, bo widzimy tutaj złoto podrożało bardzo mocno, proszę zobaczyć, dzisiaj tylko dwa tysiące siedemdziesiąt, ale jeszcze przed chwilą kosztowało, szanowni państwo, dwa tysiące pięćdziesiąt dolarów. Yy, mimo to, że złoto mogłoby z jakiegoś powodu teoretycznie być napompowane, to istnieje druga sprawa, a istnieje wiara. Wiara ludzi w to, że złoto będzie drożeć. Wiara ludzi w to, szanowni państwo, jeżeli Robert Kiyosaki, człowiek guru z zakresu nieruchomości, z zakresu biznesu, którego przeczytało miliony ludzi, jak nie dziesiątki, którego słucha miliony ludzi, wiecie, go słucha jedna trzecia, nie wiem, nie wiem, połowa republikańskiej Ameryki, prawda, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak, bo wiadomo, że Ameryka się dzieli na demokratów i republikanów. Ta demokracja tam to nie do końca jest taka, wiecie, bo jeżeli u nas ktoś w Polsce mówi, że jest demokratą, prawda, że na przykład chce demokrację, to nie do końca ma na myśli demokratów z wielkiej, z, ze Stanów Zjednoczonych, bo tam są republikanie i demokraci, prawda, bo demokrata tam to nie do końca demokrata tu, bo Polacy może i chcą demokracji, ale demokracja w wykonaniu tego, co widzą Polacy, <laughs> a, a Amerykanie to dwie rzeczy, bo demokraci tam to bardziej są w danym momencie e, socjaliści i, i komuniści i tak dalej, ale to już jest druga sprawa. Ale to już jest druga sprawa. E, po, pomijając ten fakt, e, chciałbym przejść do tego, że właśnie Kiyosakiego znaczna część republikanów słucha tej republikańskiej strony świata, prawda? Oni dużo mówią o tym, że te pięć tysięcy lokalnych banków może zostać zniszczonych w Stanach Zjednoczonych, że te pieniądze mogą przepaść, przepaść, no bo w Stanach Zjednoczonych powiedzieli, że nie będą ratować małych banków, specjalnie została taka panika wytworzona. No nie, nie jest dobrze i remedium na to wszystko jest złoto i srebro. Już w, w percepcji Amerykanów, powiem tak. W percepcji Amerykanów, chociażby na statystykach tej oglądalności, tego medialnego łubu-dubu, złoto i srebro w percepcji Amerykanów wbija się coraz mocniej, prawda? Więc mamy coś takiego jak Psychologia tłumu, prawda? Psychologia tłumu. Ludzie wierzą, no to jak wierzą, no to wierzą, no to wierzą i będą kupować. Jak przestaną wierzyć, to nie będą kupować, prawda? Ludzie wierzą, że Bitcoin jest fajny, no to go kupują. Jak przestaną wierzyć, że jest fajny, to przestaną go kupować. Tylko że z Bitcoina tam nic nie wystrugasz, a ze srebra i ze złota można zrobić tysiąc pięćset różnych rzeczy, prawda? A i srebro jest od pięciu tysięcy lat pieniądzem i, i złoto, i, i, a znaczy srebro, srebro nie, ale złoto, prawda? E, a tam bitcoin tam od trzech lat, <laughs> od pięciu powiedzmy, tak wiadomo, że od dziesięciu prawie, tak mniej więcej, ale i o to chodzi, że ludzie po prostu rzucili się na złoto i na srebro. Ja to tłumaczę ciągle, zresztą tam od zawsze mówiłem, że złoto i srebro jest złoto, kruszce, to jest dobra dywersyfikacja, prawda? Tak samo jak i nieruchomości, po prostu świat jest taki, że są te dekady i w niektórych dekadach bardziej się opłaca trzymać pieniądze w pieniądzach, potem w, w niektórych w nieruchomości, jeszcze w innych tylko w biznes, w akcje, tu w złoto, w srebro, prawda? Ale najlepiej to prowadzić dywersyfikację ryzyka. Tylko że w obecnym świecie, gdy tacy ludzie jak tacy guru, bogaci ludzie pokazujący swoim życiem, oni są bogaci, prawda? Bardzo, nawet, no, są bardzo bogaci. I ci ludzie, których słuchają inni ludzie, i inni ludzie, którzy ich słuchają, mówią innym ludziom, którzy też ich słuchają, to znaczy, to znaczy wiecie, jedna trzecia Ameryki, prawda? Jedna trzecia Stanów Zjednoczonych, czy może nawet i połowa, rzucili się na srebro i na złoto po prostu. Przepraszam, wezmę łyka kawy. I jest druga taka sprawa, że w tej narracji gorączki złota jest narracja, że dolar amerykański to toilet paper. Że to papier toaletowy, tak? To, no, chyba każdy rozumie, że jeżeli ludzie zaczynają wszyscy mówić, że coś jest B, a coś jest dobre, no to wiadomo, że to B jest B, a to dobre jest dobre. No i koniec, prawda? I teraz jest taka sytuacja. Po prostu proszę zobaczyć, co się stało ze srebrem. Tu mamy złoto, a proszę zobaczyć, co się stało ze srebrem, prawda? Ale oczywiście z samego gadania rzeczy się nie robią i też muszą być do tego warunki. Proszę zobaczyć, co się stało ze złotem, ze srebrem. Szanowni Państwo, dwadzieścia pięć procent w ciągu kilku tygodni. Proszę zobaczyć. Z siedemnastu tam szesnaście było, bo to tygodnie pokazuje, prawda? Proszę zobaczyć. Więcej, co ja mówię, od września, od września, szanowni, od, no, miesiąc dwadzieścia pięć procent, a W miesiąc, proszę zobaczyć, w miesiąc z dwudziestego trzeciego w niespełna kilka, tygo-, kilka tygodni dwadzieścia pięć procent wzrosło srebro z dwudziestu na dwadzieścia pięć dolarów, prawda, e, za uncję, a jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, szanowni państwo, od września srebro wzrosło prawie pięćdziesiąt procent. Prawie pięćdziesiąt procent. I o co chodzi ze srebrem? Ze srebrem chodzi o to, że samo srebro w sobie ma wartość, ale największą wartość mają te coiny, prawda? Oczywiście biżuteria też, ale na, na te coiny, prawda? Te, te, te monety. Dla-, dlaczego Polska nie jest masowym producentem srebrnych monet, szanowni państwo? W Austria nawet jest, ona chyba w ogóle srebra nie wydob-, wydobywa. Bo o to chodzi, że jedna, jedna na przykład e, uncja srebra, czy tam jedna moneta kosztuje na przykład trzydzieści dolarów czy trzydzieści dwa dolary, prawda? Ale jedna uncja srebra zwyk-, e, prawda, przemysłowego w, w sztabce kosztuje dwadzieścia pięć dolarów, czyli na sprzedaży, na samej sprzedaży i wyrobieniu monety zarabia się prawie osiem dolarów, prawda? To jest bardzo dużo, tak? I my powinniśmy, nie dość, że wydobywamy to srebro, ale powinniśmy... Ja byłem ostatnio w piętnastu czy w dziesięciu sklepach z biżuterią, ze srebrem i ze złotem. No, oczywiście złota ile chcesz, srebra ile chcesz, brylantów ile chcesz, ale w żadnym nie było srebrnych monet. Ani złotych. Były jakieś tylko sztabki złota, takie malutkie, prawda? Sztabki złota, ale nie było srebrnych monet, nie było złotych monet. I tyle. Mimo to, że wyrabiamy tyle tej biżuterii, mimo to, że wyrabiamy tyle tego srebra, prawie najwięcej na świecie, a per capita chyba najwięcej, no ale srebrnych monet w Polsce nie możemy kupić, a przecież nikomu nie będę nakazywał wyrobywa-, wyrabiać srebra, e, srebrnych monet. Oczywiście w Polsce można bardzo dużo srebrnych monet kupić, ale jest ich stosunkowo, stosunkowo dosyć trudno, prawda? Na taki kraj, który wyrabia tyle srebra, to jest co, co najmniej dziwne jeszcze w takich e, czasach. Tak więc wszystko, wszystko teraz się rozchodzi o percepcję, szanowni państwo, o percepcję. Oczywiście nikogo nie namawiam do kupowania, sprzedawania srebra. E, pamiętajmy, każdy podejmuje decyzję na swoje własne ryzyko. To jest wideo edukacyjne, informacyjne. Ale o co też chodzi tutaj? Szanowni państwo, pomijając tą całą percepcję, pomijając tą całą percepcję, którą się obecnie wytwarza, no musimy też zrozumieć taką jedną podstawową rzecz, którą ja ciągle powtarzam, że już w roku, już w roku, już w roku, proszę zobaczyć, już w roku Już w roku dwutysięcznym, yy, w roku dwutysięcznym bodajże ósmym czy tam dziesiątym srebro już kosztowało te tysiąc osiemset dolarów, prawda? Prawie. No dzisiaj kosztuje dwa tysiące, dwa tysiące pięćdziesiąt przed chwilą kosztowało, ale te trzynaście lat temu, gdy srebro już kosztowało prawie tyle co dzisiaj, było bardzo drogie, znaczy to złoto, bo to jest wykres złota, ale przez te czternaście lat, szanowni państwo, wygenerowano tak dużo pieniądza z taniego kredytu, tak dużo wydrukowano pieniądza, że dzisiaj ekwiwalentem, yy, że srebro i złoto dzisiaj mogłoby kosztować no, pięć tysięcy dolarów za uncję, prawda? Srebro, złoto, prawda? pięć tysięcy, sześć tysięcy bez żadnego problemu. A tym bardziej, jeżeli cena dolara wróci do swojej normalnej wartości gdzieś, nie wiem, trzy pięćdziesiąt za dolara, trzy złote za dolara, dwa dziewięćdziesiąt za dolara, nie wiem, trzy sześćdziesiąt za dolara, nie wiem, dwa osiemdziesiąt za dolara, prawda, trzy dwadzieścia za dolara. Bo właściwie to już nie wiadomo, jaka jest normalna cena dolara amerykańskiego. Eee, bo coś takiego oczywiście teoretycznie nie istnieje. I naprawdę dzisiaj by się nikt nie obraził, tym bardziej jeżeli dolar wróci do swojej normalnej wartości sprzed dwa tysiące dwudziestego roku, że srebro będzie kosztowało cztery tysiące dolarów, pięć tysięcy dolarów, tym bardziej właśnie z tą spiralą. Już nawet nie chodzi o to, czy Robert Kiyosaki ma rację, e, czy ta gorączka złota ma uzasadnienie, to w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o narrację. Chodzi o narrację, że jest taka narracja, prawda? I poprzez narrację ludzie to srebro, to złoto kupują. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że jeżeli coś jest bardzo, bardzo drogie, jeżeli ktoś kupi sobie wszystkiego, na przykład złota za milion złotych, to musi pamiętać, że złoto może na chwilę na przykład spaść, prawda, mocno o połowę, a potem znowu wzrosnąć, więc jeżeli ktoś kupi za milion złotych złota i to złoto na przykład potanieje na dwa lata o pięćdziesiąt procent i sprzeda na dole, no to wiadomo, że tu straci, prawda, to połowę, ale jeżeli się, się zaczy, akurat wzrośnie potem i znowuż zyska, prawda, do pięciu tysięcy i sprzeda dopiero tu, no to zyska, prawda, to zyska taka osoba. Trzeba o tym pamiętać, prawda, że tak to wygląda. Że no nie kupuje się, szanowni państwo, tego złota, tego srebra. W ogóle się nic nie kupuje, wszystko na pałę, kupuje się wtedy, gdy jest tanio, sprzedaje się wtedy, gdy jest drogo. Jeżeli kupimy nieruchomość drogo na drogi kredyt, a właściwie jeżeli kupimy nieruchomość drogo na tani kredyt, z niezamrożonym oprocentowaniem, no to nieruchomość może stracić na cenie na przykład czterdzieści procent na pięć czy sześć lat, albo siedem, a kredyt z niezamrożonym oprocentowaniem może nabrać oprocentowania i będziemy mieli ratę dwa razy większą, szanowni państwo. Tak to właśnie wygląda. I trzeba też pamiętać, że w stosunku do złotówki, że u nas, u nas też jest taki rząd, który, wiecie, drukuje te pieniądze, chce rozdawać kredyty bankom i deweloperom za darmo, znaczy chce, chce spłacać bankom kredyty, które oni będą dawać na rzeczy, które no, nie mają takiej wartości, prawda? Chcą rozwadniać te pieniądze, złotówkę chcą rozwadniać, prawda? Więc podejrzewam, że i dolar będzie jeszcze bardziej rozwadniany, i złotówka może być jeszcze bardziej rozwadniana. No mamy takich ludzi u władzy i oni mówią po prostu zwyczajnie wprost, no, że będą drukować pieniądze, że będą rozwadniać złotówkę, że będą niszczyć po- wartość polskiego złotego. No i to wtedy srebro też będzie drożeć w stosunku do złotówki, prawda? Może i dolar się nie umocni ze względu na to, że no, stoimy przed takim wyborem niszczyć dalej polskiego złotego, czy go umacniać, prawda? Mamy u władzy ludzi, którzy chcą tego złotego osłabiać i osłabiają go od siedmiu lat, prawda? To i dolar może tracić w stosunku do srebra i złotówka. Złotówka wcale nie musi się umacniać, jeżeli będziemy niszczyć dalej polskiego złotego, ale inne waluty będą się umacniać do dolara amerykańskiego, tak jak, nie wiem, baht tajski, czy nie wiem, yy, filipińskie peso, czy to co tam jest, no nie? Bo się o tym nie mówi, że polska złotówka nie traci tylko do dolara, polska złotówka traci do wielu, wielu, wielu innych walut, które generalnie no, są to waluty kiepsz, dosyć kiepskie, ale te waluty bardzo mocno yy, zyskują. A przepraszam, wezmę łyka kawy. Tak więc trzeba sobie zadać yy, wielkie yy, pytanie, yy, co się niedługo stanie. Co się niedługo stanie? Stany Zjednoczone nie są w stanie dalej podwyższać oprocentowania bez totalnego schłodzenia, z tego co wygląda, bez totalnego schłodzenia swojej gospodarki. No, Silicon Valley się zawalił, w, w, w Szwajcarii bank się zawalił, prawda? E, sytuacja jest jaka jest i z tym nikt nie jest w stanie wygrać jakoś tak, prawda? Tych pieniędzy nadrukowali, prawda? Szwajcarzy tracą w oczach, no Szwajcar, Szwajcaria stała się Bantustanem, wychodzą następne e, obrzydliwe wiadomości na temat Szwajcarów, prawda? Ludzie mówią, że to dolar jest zły, czy ten, ale za to, co robią Szwajcarzy, to w Stanach Zjednoczonych ci ludzie by tam siedzieli w więzieniach, prawda? Tak samo funt brytyjski został nadrukowany. Wiecie, pół świata pluje na funta brytyjskiego, to Brytyjczycy, wiecie, najpierw wprowadzili te plastikowe pieniądze, teraz chcą wprowadzić pieniądze elektroniczne, żeby uratować funta, no ale zbytnio raczej tego to nikogo nie obchodzi. Nawet rzutem na taśmę ostatnio wstąpili do T P P, do którego jak byli w Unii Europejskiej bardzo nie chcieli wstąpywać, ale <laughs> jak wyszli z Unii Europejskiej, to wstąpili. No ale to też nie jest big deal, tylko pokazuje, yy, pokazuje, szanowni państwo, słabość Wielkiej Brytanii, yy, bo Wielka Brytania jest oczywiście słabszym krajem aniżeli Australia i Kanada. Król Wielkiej Brytanii chyba nie będzie królem, z tego co mi się zdaje, czy już jest, nie wiem, czy w ogóle jest królem tych wojsk, nawet nie wiem, czy on był koronowany na króla tych wojsk, nie wiem, co tam się dzieje, prawda, zbytnio, ale o, dzieje się, co się y, dzieje. Y, gorączka złota, koniec, kropka, ale dlatego mówię jeszcze raz o tym wszystkim, ze względu na to, że naprawdę nawalanka medialna w Stanach Zjednoczonych, w świecie anglosaskim na temat złota jest ogromna. Jest ogromna. I nawalanka samych Amerykanów, samych Amerykanów, rozumiemy to, samych Amerykanów na dolara amerykańskiego jest ogromna. Amerykanie, w znacznej części Amerykanie mówią wprost, tam, że dolar to, wiecie, papierek, szmata yy, i tak dalej, toilet paper, prawda, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To takie nie jest. Ludzie jak widzą, to mówią. Jak czują, yy, tak piszą. I to się wszystko przekłada w percepcję, ale to też jest wynikiem oczywiście prawdy, faktów, no prawdy faktów, tak? No jeżeli się drukuje i się drukuje i się drukuje i się rozdaje i no to wychodzi potem efekt inflacji, wychodzi efekt tego, co obecnie mamy. Tylko jest pytanie, czy będziemy bardziej to pogłębiać, czy też nie będziemy tego pogłębiać. No Polska chociażby podobno jest na tyle do, w dobrej sytuacji, że nie jesteśmy tak zadłużeni, ale z drugiej strony to może być kłamstwo ze względu na to, że obecny rząd po prostu wypompował bardzo dużo tych długów poza budżet i w rzeczywistości nawet nie wiemy, co się dzieje z naszym budżetem i szanowni Państwo, tym akcentem zakończę dzisiejszy wykład, dzisiejszy podcast. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania kciuka w górę. Zapraszam do udostępniania tego filmu, gdzie się da, aby algorytm niósł i się coraz mocniej wybijał. Pozdrawiam.